Wybrałem kategorię, czy ty?
E, Ty wybierasz. E, Witajcie drodzy widzowie, z, mojej, e, z tej strony langumager, kłaniam się, ze mną jest Burżuła.
No. Witam serdecznie.
I dzisiaj zagramy w Quiz Planet.
Kłaniam się nisko.
Nowym widzom przypomnę zasady.
Dokładnie tak.
Jest pięć rund po trzy pytania w każdej rundzie. Do zdobycia jest piętnaście punktów.
Okej. Wszystko zrozumiałe. Lecimy z tematem. Tylko pytanie, bo yy, jest taka sytuacja, że ja odpowiadam na pytania już, a czy ty zacząłeś też odpowiadać na te pytania, co ja?
Eee, jeszcze na razie pytań, pytań nie widzę twoich.
Aha. Czy ja mam odpowiedzieć, czy o co tu chodzi?
Tak. E, najpierw ty odpowiadasz, potem ja odpowiadam.
Aha, dobra.
Mhm.
Dobra, no to wiadomo, to jest, to jest easy na razie.
Tylko gdzie ty mi się tu ukryłeś? Ja cię tutaj nie widzę.
No właśnie, ja już, ja już odpowiedziałem.
O, o, ju, już widzę, już widzę.
Dobra, czyli działa.
E, kategoria marki i biznes, dobra.
No i nice. Lubię takie tematy.
Dobra.
Już na razie jest łatwo. To nie będę ukrywał.
A potem zobaczymy, jak to wyjdzie.
No.
O!
I co już?
Jest komplecik.
Czy, ty, czy ty miałeś te same pytania, co ja, czy mi się wydaje?
E, tak, miałem te same pytania.
Aha, okej. No to easy.
E, historia, zwyczaje i tradycje znani ludzie.
To nie ma co nawet się zastanawiać w tych pytaniach póki co. O, druga runda. Twoja kolej.
Mm, dobra.
Tu jakiś chiński mi wyświetla się. Zagraj z kimś. Kto to jest? Jakiś random. Gramy oczywiście na serwerze burżuazji. A langumager, gdzie ty to masz zamiar? Gdzie ty chcesz ten filmik wrzucić nasz z quizu?
E, na swój, na swój kanał.
Na shorta? A, okej.
Na swój kanał.
To pozdrawiam widzów Langumagera. Zachęcam do zostawienia łapeczki pod naszym zacnym filmem. I oczywiście subowania kanału. Kuby przede wszystkim, bo to jest na jego kanał, nie na mój. Ja się nie lubię reklamować, także siebie reklamować nie będę, ja i tak już mam za dużo. <laughs> Niech inni, niech inni teraz też coś z tego mają. To się wytnie, to się wytnie też w razie czego. Co tam będzie się nie podobało, to Kuba sobie wytnie, więc na spokojnie.
Znaczy, dobrze, że mówisz cokolwiek, yy, wtedy będzie wiadomo, że nie będzie ciszy na...
Dobra. Tak. Zwyczaje i tradycje. Proszę Państwa, jak ja mam zagrać? Ja mam kliknąć graj, tak?
Tak.
To graj, okej. Wybrałeś taką kategorię, którą pewnie jesteś lepszy. Yy, okej.
Kto w mitologii greckiej był bogiem wiatru wschodniego? Świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. Thor to nie wiem dlaczego. Odyn to nie wiem. Dobra. Z czego? Czekaj. Yy, East. Ja myślę, że od East to Euros. I też tak bym zaznaczył właśnie. Nie wiem dlaczego tak, a akurat tak pomyślałem. Bo, bo E, East. Wschód. Aha, to to ja wiem, że, takie, że taki kraj istnieje, że w którym kraju można dostać grzywnę za niespłukanie wody w toalecie. Tam, gdzie na pewno y, wydaje mi się, że w U S A jest takie prawo, mogę że być, ale to widać, że w Singapurze, no to Kuba to bardziej zaznajomiony jest. Ja nie wiedziałem i w Singapurze to bym się powie- nie powiedział za Chiny Ludowe, bym nie odpowiedział, że to to. Podczas kłaniania się? Z tyłu głowy na pewno nie. <laughs> To raczej jak się poddajesz. Na kolanach to też raczej się poddajesz. Przy uszach? Z boku albo na udach. No tak mi się wydaje. No, to chyba raczej jest logiczne, że a, no tak, oni tak na, na udach kładą ręce i tak się kłaniają wtedy. No tak, z filmów. To to jest easy. Ale tamto, tamto było sztuka, to nie. Ja po sztuka to... Ja lubię, ale bez przesady. Filmy. Filmy to jest moja kategoria i tu powinien sobie bez problemu poradzić. Aha. Dobra, to to jest... O kurde. Ale ja już wiem. Tak, to bez problemu będzie. Nie mówię, żeby Kuba mógł przeczytać wam pytanie i odpowiedzieć. Niech Kuba później odpowie, jak ja skończę. To to jest easy pytanie. Nie ma co, nawet oglądałem te filmy wszystkie. Nie wiem, wydaje mi się, że to, ale jest... No tak, dobrze powiedziałem. Także życzę powodzenia, Kuba. <laughs> Jeśli oglądasz filmy, to będziesz wiedział. To wyczujesz.
Ocie, komedia.
Jak tam, Kuba?
jeden na trzy.
Oho. No to było akurat nie było tak proste, ale ja dwa filmy kojarzyłem na, y, Disneya to wiedziałem, że Braveheart nie, bo to jest w ogóle co innego. Braveheart to jest film z lat osiemdziesiątych i nie bajka, i nie żaden animowany, tylko film o tak naprawdę odwadze, poświęceniu i tak dalej. A ten drugi film to był łatwy, a Aladdin to, to strzeliłem tym Aladynem akurat. Więc fajnie, Kuba, jakbyś też widzom, a bo ty widzom pokazujesz w sumie, bo nagrywasz, to, to nie musisz czytać. Ale możesz też czytać, tak jak ja, wiesz o co chodzi.
Mhm.
Teraz twoja runda, ale ty nie czytaj mi w sumie, no tak, ty nie możesz mi czytać, bo...
Ja mogę ze swojej perspektywy w sumie. To będzie dobrze.
Dobra.
Ciekawa gra. Nie będę ukrywał, że mi się podoba. Nie wiem, Kuba, jak tobie. Ty, Kuba, zresztą zachęciłeś.
No mi też.
Ale powiedz mi, skąd ty się, ty grałeś już tą grę przedtem, czy z kimś, czy dopiero teraz?
Eee, no, ja dużo mam shortów z tej gry właśnie.
Okej, okej. No wiesz, ja trochę kategorię pod siebie, a ty pod siebie, więc... Ale zwyczaje, tradycje to trochę znam też. W pewnym sensie te kultury, że tak powiem, różne. Też lubię takie tematy. Historia trochę mniej, bo dat nie znam i tak dalej. Historia to ciężej by było, literatura i tak dalej, to bym nie odpowiedział za Chiny Ludowe. Ale tu gdzieś filmy, geografia to ciężki temat akurat też. Ale filmy, seriale, czy tam właśnie podróże, czy coś, to wszystko prawie właśnie powiem. Mniej więcej. Zagramy może jeszcze jeden i ja idę, bo mam nową gierkę, a jeszcze chciałem później na Unturned pójść. Bo jutro mnie nie ma od rana.
O.
I co, jak tam idzie?
A gdzieś wybie- wybywasz w sensie?
No jutro taki bardziej mniej przyjemny temat.
O, aż tak źle?
Więc wiadomo, jak co?
Aż tak źle?
Znaczy no do babci tak, która wiesz, jakby no już wiadomo. dziewięćdziesiąt cztery lata miała. Więc taki temat poważniejszy, no ale to wiesz, taka kolej rzeczy. To już jakby taki się wiek ma, to wiadomo, no. I tak, i tak już nieciekawie było tak żyć. Dobra, i co, co ty odpowiadasz, czy, czy nie? Czy ty ukryty masz?
No ja już odpowiedziałem.
Czy...
Czekam na ciebie.
A, już tak, ja, bo, ukryt, bo ukryte było. Który z poniższych przylądków leży w Afryce? Kurwa, no to, to jest ciężki temat. To jest, to jest, coś mi się wydaje, że to to jest. Ale się mogę mylić. A, kurde, no chciałem te pierwsze zaznaczyć, ach. A później pierwsza myśl zawsze jest najlepsza. Dobra, to to jest okej pytanie. To skąd ja mam to wiedzieć? No dziewięć tysięcy metrów to na pewno nie. <laughs> Tam jest trochę dosyć wysoko. Czasami jest taka, że tam góry nie są aż tak wysokie, bo to... Dobra. Dobra, to było easy. Znaczy można było się domyśleć, że dziewięćdziesiąt jeden metrów to tam same wybrzeża nieraz mają w Szkocji. dziewięćdziesiąt jeden metrów, a zero przecinek dziewięćdziesiąt jeden to nie jest żadna depresja, to nie jest prawie jak depresja, więc, więc to nie mogłoby to być. Dobra. Zwierzęta i rośliny. Też trochę się znam, więc możemy pójść w to. O kurna mać. Tutaj raczej powinno być łatwe. Dobra. Kurna, no tego bym się nie domyślił. Aha. Okej. No to takie widzę, że tu remis się szykuje, jak ty odpowiesz. Dobra.
Co jest? Ani jedna nie siadła.
Co?
Ani jedna nie siadła.
Oho. No widzisz. Ja ogólnie, ja ogólnie, y, no dzięki, dzięki bardzo.
Wygrałeś. Wygrałeś.
Miło się grało oczywiście do filmu. Możemy też sobie na luzie pograć jeszcze jakąś kategorię, ale te quizy takie, te pytania są takie pół na pół. Niektóre łatwe, niektóre takie średnie, inne takie, że jak nie wiesz, no to musisz strzelać, więc ja też się przyznaję, że tak naprawdę
A więc widzowie, yy, starcie pomiędzy mną a Burżułą zakończyło się zwycięstwem Michała. jedenaście do ośmiu. Bardzo Ci gratuluję.
dziękuję bardzo.
I widzimy się w następnych pojedynkach.
Kłaniam się.
Także dziękuję ślicznie za oglądanie.
Polecam się na przyszłość.
I dziękujemy ślicznie i na razie.
Dzięki.